Cześć widzowie, witajcie w nowym odcinku na moim kanale i w tej nowej serii Testerzy artefaktów People Playground, gdzie będziemy testować sobie mody. Pierwszy mod to jest królik z kreskówki. I nie pamiętam jakiej. Więc przetestujemy go. Sorry, Marcin. <laughs> Okej, następną rzeczą, a bardziej postacią jest El Primo. Też go przetestujemy. Ogólnie po pierwsze myślałam, że będzie większy, a po drugie, czemu on krwawi niebieską krwią? Dobra, nie wiem. Następną rzeczą, którą sobie przetestujemy, więc jest broń, więc cześć Janek, cześć Marcin. Będziecie naszymi testerami. To jest DP28. Wiem, jakby ktoś nie wiedział, jak to się nazywa. Kolejna rzecz będzie duża, więc będą ragi. To Titanic. Duży Titanic. I kolejną, ostatnią rzeczą jest helikopter.
I to wszystkie rzeczy na dziś. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrybować. To tyle, pa.